Cześć, to znowu ja, Zuza Suwałowska. Będę teraz mówiła o wspieraniu siebie olejkami na sen i na relaks. Jest godzina, już dochodzi 20, także myślę, że to jest właśnie dobry taki czas, żebyście poczuli swoje ciało właśnie o tej porze dnia. Wieczór każdego z nas teraz przebiega inaczej. Każdy z nas czuje się inaczej, ale prawdopodobnie wszyscy jesteśmy po kilkunastu godzinach już na nogach, obudzeni. Doświadczyliśmy jakichś różnych sytuacji. I właśnie od tego, jakich sytuacji doświadczyliśmy dzisiaj, zależy troszeczkę, czego potrzebujemy i czym chcemy się wesprzeć. Pójdź proszę teraz po swoje próbki olejków, weź je przed sobą, rozłóż sobie i odkręć sobie olejki, wszystkie, ten, który czujesz, że masz ochotę powąchać. I w trakcie, jak idziesz po te olejki albo sobie odkręcasz te buteleczki, to ja chciałabym przypomnieć o takim skontaktowaniu się ze swoim ciałem, co właśnie o tej 20, czy wtedy, kiedy mnie odsłuchujesz jutro w ciągu dnia, albo wieczorem, co teraz odczuwasz w swoim ciele. Jak czuje się głowa, czy jest ciężka, czy boli, jak czuje się kark, jak czują się plecy. A możesz przyłożyć sobie palce tutaj do szyi i poczuć, jak bije ci serce, czy wolno, czy normalnie, czy dosyć szybko. Tutaj możesz poczuć, czy czujesz tutaj swój oddech. Możesz położyć sobie rękę na brzuchu i zobaczyć, co tam się dzieje. Właśnie poczuj swój brzuch, jak on dzisiaj się miał, jak tam było z jedzeniem, czy miałeś czas na jedzenie, czy on pobolewa, a może jest spięty. Jak tam z twoimi łydkami? Może dzisiaj dużo chodziły, może trenowały, może gdzieś są jakieś zakwasy, albo jakaś kontuzja się przydarzyła, jakieś naciągnięcie. Jak ze stopami. Stopy bywają spięte na końcu dnia, mogą coś pobolewać. W jakich butach dzisiaj chodziłaś, czy miałaś okazję chodzić na bosaka, czy nie.
Kto miał, to super, zazdroszczę. Ja dzisiaj na bosaka nie chodziłam. Także poczujcie swoje ciało, co macie z rękami. Może ktoś dzisiaj się, nie wiem, zadrasnął w palec, bo coś robił przy kuchni, albo niekoniecznie w kuchni. Może właśnie ktoś ma jakąś rankę, jakiegoś siniaka, jakiś ból w ciele. Przeróżne rzeczy. I ostatnie, na początku mówiłam o bólu głowy, ale powrócę do tej głowy. Co w tej głowie? Co w tej głowie się dzieje? Czy tam taki jakiś kołowrotek, czy myśli, czy jest zmartwienia, czy plany, czy ekscytacja, czy niewiadoma. Co tam, co tam, co tam jest? Dam takie dosłownie takie 5 sekund, gdzie nie będę mówić i poczuj to swoje ciało. A teraz jak już mam nadzieję, że masz przed sobą te próbki, a jak nie miałaś możliwości po nie pójść, albo ci się zwyczajnie nie chciało, to też jest okej. Ale jeżeli je masz, nie, to zobacz, po którą próbkę twoja ręka sięga i odkręć ją i powąchaj sobie. I gdzie ten zapach cię przenosi, gdzie go czujesz. A może nie trafiłeś z zapachem, że to dokładnie nie jest to, co chcesz, kompletnie to nie jest to, co chcesz wąchać, to weź inną, weź inną. Suwałowska, no powiedz coś konkretniejszego, tak? No powiem coś Wam konkretniejszego. Prawdopodobnie macie lemon, lawendę i peppermint. Dlaczego tutaj się zacznę od peppermint znajduje? Peppermint ma coś takiego niesamowitego w sobie, że kiedy zaczyna się ją wąchać, to ona tak stawia tak do pionu, ale jak tak dłużej się przytrzyma nos nad próbeczką, to nagle sprawdźcie sami i dajcie mi znać, co się stało po dłuższym czasie wąchania peppermint. Nie będę Wam zdradzać, jeżeli jesteście fanem tego zapachu, to sobie przetestujcie i napiszcie w komentarzu. Może innych zachęcicie do stosowania peppermint nie tylko na pobudzenie. Lemon. Dlaczego lemon? Lemon radziłyśmy Wam i czytałyście, żeby dawać sobie do wody rano, tak, na oczyszczenie z toksyn. No a tutaj wieczorem pojawia się lemon. No, lemon można używać na okrągło. Na przykład jak stosuje się takie różne kuracje, to nawet 10 kropli dziennie można używać właśnie na oczyszczanie organizmu, no to trudno te 10 kropli wypić przez te 14 godzin, 16 godzin na nogach, także wieczorem też się będzie piło, a mnie lemon orzeźwia, mam też poczucie, że też z całego dnia mnie oczyszcza i przede wszystkim nie jest kwaśna w smaku, tak? Jest taka słodkawa, przyjemna i po prostu możemy mieć na nią ochotę, a jeżeli chcemy się zrelaksować, to tylko tym, na co mamy ochotę i czego nasze ciało i nasze zmysły potrzebują. Jeżeli weźmiemy sobie lawendę, no to lawenda jest bardzo znana, tak? Z uspokajania na wieczór, na sen, ale nie wszystkich uspokaja i nie każdy lubi ten zapach. I niektórzy na przykład wolą wąchać dziką pomarańczę i zapach pomarańczy przenosi ich w miłe doznania, może we wspomnienia, byle miłe. Można poczuć na przykład rozluźnienie barków. Natomiast lawenda będzie miała ten skład chemiczny linalol, tak, który siłą rzeczy będzie działał na układ nerwowy, tak, i będzie nas uspokajał. Jest też tutaj, widzicie, Air, mieszanka Air. Może ktoś z Was dostał mieszankę Air. Ta mieszanka Air oczyszcza nam zatoki z kataru, żeby lepiej nam się oddychało. Jeżeli teraz właśnie cierpicie na jakieś zatokowe sprawy, no to na pewno przed zaśnięciem warto sobie albo powąchać z buteleczki, albo troszkę dać rozetrzeć i powąchać z rąk, albo dać do dyfuzora, prawda, żeby nam się lepiej spało. Podobne. Też takie działanie będzie miał lemon, tak? On też będzie nas odświeżał i oczyszczał. Dziką pomarańczę też można dodać sobie do wody, można powąchać, ale można sobie posmarować na nadgarstek, prawda, i też nam poprawi nastrój. Jeszcze jest tutaj kadzidłowiec, konieczny kadzidłowiec. Może ktoś z Was ma próbkę kadzidłowca. Ja właśnie go wybrałam. No i on, już nie będę się powtarzać, ale on działa na wszystkie nasze układy i będzie wspaniały na wieczór i nas, i wzmocni naszą odporność, i nas uspokoi, i nas tak skupi tak wewnątrz siebie i pomoże nam skontaktować się z ciałem i uśmierzy ból głowy. Mięta też, jeżeli wieczorem tak nas pobolewa głowa, możemy z tyłu kark sobie posmarować. I tak samo lawendą też możemy sobie posmarować kark. Wszystko zależy od naszych preferencji zapachowych, dlatego że być może ktoś z Was dostał próbeczkę On Guarda, tak, który pachnie jak pierniczki, Boże Narodzenie, grzaniec i będzie bardzo mu miło, tak, relaksować się przy tym zapachu. Może ktoś z Was dostał próbeczkę Zengest, czyli mieszanki na brzuch, ale jeżeli ktoś ma dolegliwości wieczorem z brzuchem, no to bardzo wesprze go co? No coś, co sprawi, że na przykład nie będzie miał ciężkości po jedzeniu, albo właśnie ma jakieś bóle, albo coś mu tam bulgocze w tym brzuchu, no albo przechodzi jakąś na przykład infekcję, która też zaatakowała mu brzuch, tak? Także to też wesprze. I mam tutaj drzewko herbaciane, może ktoś z Was dostał. Te wszystkie olejki, które tutaj widzicie, znajdują się w tej podstawowej apteczce 10 olejków i o tych olejkach dzisiaj będzie Kaja opowiadała jeszcze wieczorem. Także drzewko herbaciane na przykład, tutaj powiem, że ja dodaję sobie do jakiejś bazy, którą mam, tutaj akurat aloes używam, dodaję troszkę oleju frakcjonowanego i tutaj też znajduje się drzewko herbaciane na wypryski i też będzie działało kojąco na nas, oczyści nas i z toksyn, i z bakterii, i z jakichś grzybów, które w nas są. W tym kremiku także znajduje się kadzidłowiec i także znajduje się lawenda. A tutaj sobie zrobiłam taki balsam na dowolnej bazie. Kupiłam balsam, który mi się podobał, który delikatnie pachniał, który wiedziałam, że jest z naturalnych składników, który miał niedużo tych składników. I dodałam sobie właśnie, tam jest między innymi właśnie kadzidłowiec też i lawenda. I już te dwa olejki właśnie dodane do kremu na przykład sprawiły, że konsystencja przestała być nieprzyjemnie lepka, a stała się bardzo przyjemna i wcieranie w skórę i czucie tego zapachu no też mnie bardzo koi. Ale bardzo chciałabym Wam powiedzieć o tym, że są również mieszanki dedykowane na sen. I jeżeli są wśród Was osoby, które mają troszkę większe kłopoty ze spaniem, większe kłopoty z wyciszeniem, czy to związane z trybem życia, czy to związane z układem nerwowym, z jakim żeście się urodzili. I po prostu może by Was interesowało coś dodatkowego. Także koniecznie chciałabym Wam powiedzieć przede wszystkim o mieszance doTERRowej, która nazywa się Serenity. I słuchajcie, ja mam tylko jej próbkę. Jest rewelacyjna i pstrykam sobie ją na poszewkę od poduszki. I nie wiem, jak to jest, ale naprawdę śpię po niej głębiej. Ona ma między innymi lawendę, <laughs> ale z tych olejków, które wymieniłam wcześniej, ma tylko lawendę, dlatego że zawiera sandałowiec. No, nie powinno Was dziwić, że olejek z drzewa sandałowego uspokaja i relaksuje i bardzo kojąco wpływa na umysł. I zawiera też no, rumianek, zawiera ilang ilang, Patrzę na ściągę, majeranek. Tak, majeranek, słuchajcie, jest dedykowanym olejkiem na bezsenność, też do skraplania na poduszki. Także jeżeli ktoś chciałby spróbować, przetestować, to naprawdę warto. W ogóle o majeranku się mówiło, że kiedyś kładło się suszone gałązki majeranku na poduszkę, po to właśnie, żeby lepiej się spało i też są obiecywane ciekawe sny po majeranku. A jeżeli mówimy o snach, no to nie mogę nie wspomnieć o szałwi muszkatułowej, która jest olejkiem uśmierzającym ból, skurcze, polecany przy miesiączkach, przy PMS-ie, również przy okresie porodowym, tuż przedporodowym jest właśnie polecana. Jest olejkiem regulującym hormony kobiece i jej herbaciany, delikatny, specyficzny zapach jest właśnie kojący na wieczór. Można sobie tutaj też właśnie posmarować na czoło właśnie na sen i na sny wyrazistsze. Jeżeli zmagacie się, jeżeli doświadczacie bardzo dużych, bardzo dużych emocji w ciągu dnia, no i ich nie przepracujecie, albo nie sposób je przepracować, bo są tak intensywne, no to siłą rzeczy te emocje z dnia będą wybijały się wieczorem, w czasie snu. Dlatego, że mózg musi się regulować i jedyna odkryta funkcja snu i fazy REM, czyli fazy śnienia, czyli tej nie głębokiego snu, tylko płytkiego snu. Jedyna nie odkryta funkcja, tylko no naprawdę szukali, no po co są te sny, po co nam to, więc jedyna funkcja to jest regulacja emocjonalna, czyli żeby wyregulować nas po całym dniu, po wydarzeniach, które gdzieś tam nie mieliśmy jak na nie odpowiedzieć, gdzieś tam zepchnęliśmy i wcale nie trzeba być jakimś, nie wiem, nieskontaktowaną osobą ze sobą i spychaczem emocji, żeby od razu, o, to się tam spycha się emocje, nie? Ale nawet osoby skontaktowane ze swoim ciałem znajdują się w sytuacjach, kiedy nie mogą powiedzieć otwarcie, tak? Nie można zawsze powiedzieć otwarcie, czy dać sobie możliwość, żeby te emocje wyszły, tak? Znajdujemy się w takich sytuacjach, kiedy potrzeba, wymaga tego sytuacja, żeby te emocje shamować i skontrolować, tak? Więc potem gdzieś to tam wchodzi w ciało, gdzieś to tam się zapamiętuje, gdzieś to tam nas przyatakuje nam jakiś organ, właśnie ból głowy, ból pleców, a może ból brzucha, a może właśnie nogi będą nas bolały, tak? No i właśnie sen będzie regulatorem, tak?
Więc jeżeli doświadczacie właśnie koszmarów sennych albo jakichś lęków wieczorami, to właśnie olejek z owocu jałowca jest na to polecany. Ale ciekawostka na skórę, będzie też live o skórze, ale chciałabym powiedzieć, że owoc jałowca jest naturalnym tonerem. To znaczy, jak ja używam ten krem z tym owocem jałowca na twarz, to naprawdę skóra przepięknie tak nabiera takiego kolorytu. I naprawdę, naprawdę tak się dzieje, jak obiecują. <laughs> Petitgrain to jest kolejny olejek spak. Tak, opowiem o Was. Zaraz o Was opowiem. Jak dzieci, ale zaraz się dowiecie dlaczego. Petitgrain jest mało znanym olejkiem i mało spopularyzowanym, a właśnie o nim się mówi, że jest wspaniały na sen. On jest z gałązek i liści dzikiej pomarańczy. Także zapach ma taki, można powiedzieć, kojarzący z taką wodą kolońską, męską albo kobiecą i bardzo ten zapach jest używany w perfumerii i właśnie polecany jest do łączenia na przykład z lawendą, że pięknie się będzie łączył, a emocjonalnie to już nie będę tutaj przedłużać. Mogę tylko <laughs> powiedzieć, uwaga, lokowanie mojego Instagrama. Napisałam post na swoim Instagramie, także tam możecie o Petitgrain przeczytać. No i ja wiem, że powinnam kończyć, no ale mój ukochany Vetiver, uziemiacz, wspaniały zapach z korzenia trawy, nie sposób o nim nie wspomnieć. Nasza Magda Panfiłowa, która tutaj opiekuje nas w tej grupie, pisała ostatnio o tym, jakim wspaniałym jest afrodyzjakiem na mężczyzn, bo to jest taki zapach, który jak kobieta posmaruje na skórę, to jest ładny, a jak mężczyzna posmaruje na skórę, no to tylko polecam się przekonać. To piżmo męskie po prostu wybija się, te hormony męskie w połączeniu z tym zapachem dają no taką moc, no męską, no męską moc, tak, także wspaniały uziemiacz, też polecany, słuchajcie, dla dzieci z Aspergerem, autyzmem i ADHD, tak? On też będzie polecany właśnie, żeby go mieszać z lawendą właśnie na noc, żeby posmarować stópki z jakimś olejem bazowym. Także to myślę, że to też jest taki ciekawy wątek, no bo dzieci z Aspergerem, z ADHD czy z autyzmem, no to przecież jest obecny temat, tak?
Kopajba, słuchajcie, to jest naturalny przeciwbólacz, przeciwbólowa, piękne drzewo, uspokaja i świetnie działa właśnie uspokajająco na skórę, też na wieczór lubię używać. Nasza mieszanka doTERRowa Balance, nie każdy lubi ten zapach, ale pachnie słodką sosną przez wrotycz marokański Blue Tansy, który tutaj się znajduje. Ta mieszanka nabiera właśnie tego konkretnego zapachu i nie każdemu może to pasować. Tutaj też będzie rumianek się znajdował w tej mieszance. Także takie na uspokojenie, czy dla siebie, czy dla dzieci. I co? I powiedziałam o wszystkim i teraz tutaj te moje te spadające olejki domagające się uwagi, że ja jestem ogromną fanką i użytkowniczką olejków dziecięcych. Sprawdzone mam wszystkie i no po prostu działają, tak? I tutaj jest Calmer, który właśnie zawiera lawendę, ylang ylang i rumianek. On jest rozcieńczony i on jest dedykowany właśnie na wieczór, właśnie na jakieś takie po cięższym dniu, czy jak dzieci właśnie ciężej śpią, czy chcą się właśnie tak głębiej zasnąć. Natomiast nie każdemu dziecku będzie pasował ten zapach i może właśnie olejek na odwagę Brave nazywa się, który właśnie ma dziką pomarańczę, o której, jak pamiętacie, mówiłam Wam, że ktoś może uwielbiać cytrusy i właśnie ten zapach będzie jemu, jej się podobał na ukojenie nerwów. I właśnie na wieczór dziecko może poprosić, żeby chciało właśnie posmarować się Brave'em i wcale nie pobudza ten olejek i nie utrudnia zasypiania, dlatego że to nasz mózg przez nasz nos sam wybiera, co chce wąchać. Dlatego właśnie opowiadam Wam o tak dużej gamie tych olejków, bo nie ma jednego olejku, tak jak wszyscy jesteśmy różni i bardzo ważne jest mieć okazję powąchać te olejki, nie tylko o nich czytać. Nic nie zastąpi wrażenia zmysłowego. Możecie czytać o zapachu gorzkiej pomarańczy, sobie wyobrażać, nie wiem, wyobrażać sobie napój gazowany, który może znacie z jakiejś gorzkiej pomarańczy. Nic nie zastąpi wyobrażenia zapachu. Są w ogóle osoby, które w ogóle sobie nie umieją wyobrazić zapachu, więc wyobraźcie sobie, jak powąchanie, dlatego że no, raz, że powąchacie, ocenicie, tak, lubię, nie lubię, no a dwa, olejek podziała na waszą poduszkę nosową, tak, i na wasz mózg i da wam odczucie w ciele danego olejku, gdzie go czujecie, czy to jest ten olejek, czy to nie jest olejek, czy się wąchujecie, chcecie jeszcze więcej, czy jest takie nie, czy jest no może coś innego, nie? Także zachęcam Was bardzo do próbowania, wąchania, robienia to na parę razy, nie wąchania 30 olejków naraz, bo nie jest to obojętne. Miejcie ze sobą wodę, poproście o wodę, kiedy wąchacie olejki, dlatego że już wąchanie olejków jest jest sesją zmysłową, tak? Jest sesją, gdzie wdychacie realne substancje chemiczne, zawarte, nie sztuczne, naturalne, substancje chemiczne do swojego organizmu, tak? I które są też psychoaktywne, tak? One są psychoaktywne, dlatego tak szybciutko działają, tak? Już po 20 sekundach odczuwamy działanie, po 2 minutach już jest w naszym krwiobiegu, a po 21 minucie już jest w całym naszym ciele. Dlatego tak szybciutko działają, bo przenikają przez co? Przez błonę komórkową, tak? Dlaczego? Dlatego, że błona komórkowa jest czym pokryta? Tłuszczami, tak? Bo olejki są lipidolubne, <laughs> lipidofilne i przenikają, dlatego tak bardzo, bardzo gładko i chętnie przez nasze komórki. Dobrze. Cóż, mogę Wam pożyczyć dobrej nocy, wąchania olejków. Zostawcie serduszko, napiszcie komentarz, jeżeli coś Wam to dało, jeżeli macie pytania, to możecie je zadać mi pod tym live'em albo osobom, które Was tutaj zaprosiły. Za chwileczkę pojawi się post o apteczce całej domowej i za chwileczkę też już pewnie już pojawił się post napisany o kadzidłowcu, czyli frankincense, o Air i o Lavender. Możecie tam poczytać o tym więcej. A ja jeszcze raz Wam przypominam, że we czwartek o 20 mamy spotkanie olejkowe na Zoom. Jeżeli dołączycie, będziecie tam na żywo i będziecie odpowiadać szybko na pytania i pisać na czacie, to macie szansę wygrać fajne próbeczki albo rolony za Waszą aktywność. I też bycie na żywo aktywuje Was i Wasze zaangażowanie, łatwiej się zapamiętuje i jakoś tak, no po prostu też fajnie nas zobaczyć i fajnie nas spotkać, bo zobaczycie kilka z nas po prostu na żywo na Zoomie. Nie musicie włączyć kamer, nie musicie włączać, znaczy właściwie nie powinniście włączać mikrofonów. <laughs> Także zachęcam Was bardzo. A teraz tym spokojnym głosem życzę Wam dobrego wieczoru. Pa, pa!